Piękne rzeczy tu są. Strasznie piękne. No, ale te kwiaty jakie ładne niektóre. O, kurczę, jakie barwy. A ja co? A ja wiertło do metalu wzięłam. I tutaj o, proso. Dobra cena była, bo to mieszam przepiórką, nie? O. Jakie fajne. Ojej, te róże takie ładne. Czarne tulipany, proszę bardzo. Ładne, ładne rzeczy są. Bardzo ładne. O, paprika. Tylko tutaj jaka lawenda ładna. 12 taki bukiecik. Pójdziemy do kwiatów. Kwiaty w Brico to zawsze są drogie, ale ta paproteczka jaka fajna. Paproć. Pióropusznik strusi. Tutaj ogrodowa.
O! I resina 32. Jakie ładne kolory. No super. Anturium? Anturium. 90. No i Magic Blue, tak? Okropne są te storczyki farbowane. Kwiaty w ogóle farbowane mi nie podchodzą. A to co to jest? Gasa. Grób? Co to jest? Zielone. Nie wiem, co to może być. Dobra, lecimy do domu. Tu jeszcze, o, jaka duża. Fitonia jaka duża, patrzcie. Taka duża fitonia. Tutaj jakieś akurat są niedrogie te kwiaty. O. Azalia jaka marna, ale kwiaty są. Dobra, idziemy. A dzisiaj reperowałam łóżko. <clears throat> Oczywiście tutaj z pełno sierści, bo już tak Kolo był, wnusia była, Elmo był już tutaj. Bo to po prostu się wzięło, opuściło. Tutaj tak samo, o. Wzięłam, dałam takie dwa cuda. To, co mam, to dałam. Bardziej się tego nie dało zespolić, ale trudno. Już niech tak jest. A tutaj w taki sposób. No, także łapię doświadczenia, że tak powiem. Ale to łóżko to stało już jakiś czas, nie? W końcu się za to wzięłam, bo to już tragedia. Tragedia. Kupiłam sobie wiertło. Do metalu mi będzie potrzebne. Także takie mam zakupy. Wiertło kupiłam, młoteczek i coś jeszcze. A, i wkręty, no. I zaraz to trzeba dokończyć i to umyć. Dzień dobry, dzień dobry z ogródka. Tutaj ładnie przerobione. Tutaj miałam te betaluksy. Tutaj miałam dywan położony, wykładzinę w zasadzie. I co? I też przerobione. Tutaj nie było trawy, tylko były, wiecie co było?
Jak one się nazywają? Nory. Nory były. Do przycięcia śmieci z tej kupy, wiecie. <laughs> Do przycięcia jest. Co tu jeszcze zrobione? Tutaj miałam dynię. W tamtym roku nie miałam nic. No, ze względu na to, że po prostu nie wyrobiłam się. Brak siły do tego, do przekopania tego, bo u mnie to po prostu rośnie w zastraszającym tempie. Tutaj jeszcze jest jedna wykładzina, to też trzeba zdjąć. Tu jest dużo strasznie tych pokrzyw, więc nie wiem, jak to będzie. <coughs> Krypy jeszcze zostały, ale trzeba się nimi też zająć. Tutaj mamy, muszę umyć te okna nieco. Stare okna. Leżały, wiecie. One zaraz zachodzą. I co? Truskaweczki tutaj mamy. Truskaweczki są. Przesadziłam stamtąd. Na razie jest tyle tych truskawek. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będą jedzone przez Iwa, nie? No, to tyle jest truskaweczek. <coughs> Muszę je dzisiaj podlać. Przesadzałam w sobotę. I co jeszcze? Ta róża ładnie idzie. Borówka. Kiwi. Kiwi widzę też, że wychodzi. W kiwi to może w tym roku w końcu wsadzę. Ogródek przerobiony ładnie. Wykładzina jeszcze jedna. Dobrze, że te wykładziny kładłam. No akurat miałam wykładziny. <clears throat> Każdy tam może sobie, nie wiem, folię nawet położyć, plandekę. Nie? O, folia jeszcze nie zrobiona. <clears throat> Ale już i tak jest cacy. Już można już się zastanawiać, co gdzie. <clears throat> Także tyle, czeka mnie folia. Tutaj muszę całkowicie zerwę to. Nie? Mam jeszcze trochę tej folii, to zrobię. Oblokę te drzwi jeszcze w tym roku, ona jeszcze będzie ta folia. Te wszystkie dziury pozalepiam. Trochę ich jest. Ale ona jest czteroletnia, 7 lat. Także nie jest tak źle. Tutaj Iwkowi jeszcze patrzę, że on w tamtym roku przecież sadził truskaweczki. Patrzę, że ma też truskaweczki, mu wychodzą. <clears throat> Także w ogródku tyle. Nareszcie się coś dzieje, słuchajcie, bo w tamtym roku to działo się mało. <clears throat> Tyle o ile. O, widzę, że tu jeszcze truskawki. Truskawka wychodzi, ona zawsze tutaj była. <clears throat> A tutaj mi idzie oregano i co? I melisa. Nie, to akurat jest widzicie, ja po prostu zapominam. No, tu jest melisa. Zapominam niektórych słów po prostu. <clears throat> O, już tutaj taka. Kurdybanek. Kurdybanek. No, tu jeszcze pokrzywy zostało. Jasnota purpurowa. Także roboty jest. Roboty jest. O, taśma. Taśma odpadła, dziura została. Ale nic, jeszcze ten rok, ona jeszcze pobędzie. <clears throat> Dobra, idziemy do domu. Tam trochę rozsad zrobiłam. I zobaczymy w domu. Mój Marianku, prześliczny mój. No daj dziubelka. No, no dawaj dziubelka. Bo idę. Iść czy nie iść? Iść czy nie iść, dziubelku? To idę. Dawaj dzióbka. Tutaj. Mój Marianecek. No chodź, Jezu. No chodź, Marian. Zobacz, co mam dla ciebie. Listeczek. Chodź, wodę wam później wymienię. No masz. Nie chcą. To ja idę, Marian. Idę. Idę. Ja nie te buty założyłam, tych butów nie lubi. <laughs> Idę. Idę, Marianek, no. Nie chcesz ze mną gadać tu nic. Wczoraj się przytulałeś, dzisiaj nie chcesz. No.
Wyszliśmy dzisiaj na spacer sobie, bo El Mundo jest po prostu zjadaczem schabowym. Trzeba go zmęczyć, żeby jakoś się zachowywał. Pięknie. Pięknie dzisiaj, ciepło. Równiutko pole to już ładnie zasiane. Mam nadzieję, że będzie kukurydza koło mnie, bo ona taki klimat daje. Rośnie wysoka. I zasłania nas. No i jesteśmy w moim ogródku w domu. Samuraj. Betalux. Czerwona papryka. Cayenne. Umyję oczywiście wszystko później, nie? Ale tam w gruncie rzeczy to idzie. Bawole serce. Kmicic. Tutaj mamy... Gadek się tam wyleguje na swojej budce. Tutaj mamy... A to jeszcze resztki są ogórka. A tutaj mamy moją wspaniałą pelargonię łososiową. Zobaczymy, jak ona wyjdzie. Wyszło mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sadzonek. No. Także zobaczymy, jak ona mi wyjdzie. Powinno być ok. Tutaj mam sałatkowe ogórasy i mam arbuzy, nie? Arbuzów mam raz, dwa, trzy, cztery, sześć, sześć, osiem. Sałatkowych mam 5. Zawsze miałam tych sałatkowych mniej, nie? No zobaczymy jak teraz. No to tak to mi idzie. W ogóle to jeszcze mam mnóstwo do wysiania. Ale to już i dymkę dzisiaj też kupiłam fioletową i zwykłą. Zawsze namaczam noc moczę. I dopiero później wsadzam w ziemię, bo tak one, wiecie, szybciej, szybciej idą. Tutaj jeszcze robiłam las. Taki ogród w słoiku. I zostało mi takich parę rzeczy. Musiałam to porozdzielać. Powsadzałam już. Także trochę tego będzie. Nowych roślinek mi się narobiło. Trochę, ale to dobrze, nie? O.
No i tyle. Witajcie po tej stronie. Wyprowadziłam te wariatki na... No gdzieś tu kurę słyszę. Wychodzą, nie? Bo są dziury w płocie, ale to już mam nadzieję, że niedługo to będzie zażegnane. Wyprowadziłam te wariatki na pole. Ładnie się pasą, trawkę jedzą. Jak się je przegłodzi, to one, wiecie, interesują się trawką. Gorzej jak są najedzone, no to wtedy nie bardzo. No i patrzcie, kury mnie tu widzą i one już tu idą. A gdzieś tam na pewno jakaś kura jeszcze chodzi, bo słyszę ją. Cwaniary. No i tak, u mnie te święta w tym roku. Myślę, że będą, w końcu będą jakieś takie fajne. W gronie najbliższych. Wiecie, takie na luzie, nie? Ja dużo, dużo jedzenia w tym roku nie robię. Ostatnio w ogóle kilka lat wstecz to też tak nie bardzo jest z tym jedzeniem, nie? Jak się nie ma dla kogo robić, to się nie robi. Włosy sobie robiłam, ale się pasą, no jestem pełna podziwu. Dzisiaj rano dostały po 3 jabłka. Po 3 jabłka rano dostały. Teraz już mamy godzinę 16. I co? O, i przeskoczyła ta kura. I one ładnie trawę jedzą, a tak to nie. One wolą, wiecie, jak ja im zerwę trawę, skoszę i położę przed nimi. Tak to nie będzie. Albo jedzą, albo nie jedzą. No jak ładnie się zrywają. Dobrze, to ja dopiero im na koniec dnia owies. Także mam nadzieję, że się włączę. Trochę sobie pogadamy. O, jakoś mi tak trochę dziwnie w tych jasnych, ale one się zrobią później takie, wiecie. No i tak, i takie rzeczy. Idę w robotę, no dopiero prawie co, dopiero weszłam. Idę w robotę, bo to robota nie do przerobienia jest. Elmo! Wyjdź! To jest grzmot. No. Także ja na dzisiaj się już z wami żegnam. Słońce się już schyla.
Ja już nie chcę wam mówić, co ten pies robi, po prostu nie chcę. <laughs> Iwo mówi na niego slime, bo on jest taki, wiecie, miękki. Duży, miękki pies. Jak coś robi, to on się przewróci. Ledwo wstanie, taki o. No, także tak. Może napiszecie, co przygotowujecie na święta. Film będzie jutro, czyli w piątek. U mnie ładna pogoda. Ja dzisiaj usłyszałam, że ma być śnieg w przyszłym tygodniu, tak? Ja nie wiem, mnie to nie interesuje, ja go nie zamawiałam. Nie, to w ogóle będzie wykluczone u mnie. Zobaczymy. Dobra, żegnam się z wami na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. <laughs> Już idę do ciebie, ty. Fela się go boi. <laughs> Napiszcie mi, co robicie na święta jakieś, jak obchodzicie i w ogóle, nie? Ja to się ostatnio staram, w ogóle to jest taki dłuższy, głębszy temat. Staram się, o, 20% baterii mi zostało, staram się obchodzić według naszych dawnych wierzeń słowiańskich, które wiecie, albo i nie wiecie, no bo nie każdy się interesuje tym tematem. To nie jest, słuchajcie, z wiary chrześcijańskiej, tylko z wiary naszych przodków, przeinaczone przez chrześcijaństwo pod własne widzimisię. Oby im było lepiej, prawda, nami władać. Więc staram się, słuchajcie, czytam dużo i wychodzi na to, że w zasadzie to chrześcijaństwo bardzo dużo zapożyczyło, jak w zasadzie to wszystko zapożyczyło, przeinaczyło po swojemu od Słowian, Sławian, jak tam zwał. <laughs> I teraz wszystkie na Elma idą. Elmo leży. <laughs> Elmo, zostaw, nie można. Dobra, trzymajcie się. Mam nadzieję, że mi się uda z wami połączyć na live, ale to będzie raczej późno. Ale jeszcze nie wiem, którego dnia. Wolę nie, wiecie, nie zapowiadać, bo różne osoby są na tym świecie, prawda? Trzymajcie się.